Comadre.
Kochanie.
¡Qué sorpresa!
Co za niespodzianka.
No me digas que viene.
Nie mów, że chcesz tu zostać.
Sí. Ella es Alicia, la nueva empleada.
To Alicja, nowa pracownica i jej syn Ivan.
Y su hijo Iván. Te digo.
Pamiętasz, że Teodoro zapisał nieślubnej córce jedną trzecią rancza?
No me digas que
Nie mów, że się pojawiła.
Sí.
¿Alicia? ¿Eres Alicia?
Alicja?
No podemos dejarla desamparada.
Musimy ją zabezpieczyć, bo tak chcę.
No, porque se me ocurre. Ahí está tu papá.
To twój ojciec.
Saluda a tu papá.
Al señor Juan.
Przywitaj się z ojcem, z panem Juanem Jaime.
Tú siempre tan inocente.
Aleś ty naiwna. Bądź rozsądna, ten człowiek to diabeł wcielony.
Mucho cuidado, porque ese hombre...
No me digas que es aquí donde trabajas.
Nie mów, że tu pracujesz.
Sí. ¿Por qué?
Owszem. Czemu? Jeśli się dowiedzą, że mały jest mój, rozpęta się piekło.
Bueno, te quedas en paz y te olvidas de esos dos.
Proponuję umowę. Ty dajesz spokój tym dwojgu, a my zapominamy o twoich więzach z chłopcem.
Y nosotras nos quedamos calladas.
¿A quién le has dicho que eres mi hijo?
Komu powiedziałeś, że jesteś moim synem? Nie chcę nim być. Gardzę tobą. Gdybyś czegoś potrzebowała, proś mnie, nie żonę.
Miłość i przeznaczenie. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o siedemnastej trzydzieści tylko w Novelas Plus.